Dzisiaj chciałem Wam zwrócić uwagę na pewne narzędzia, które macie w pakiecie Product Design Suite, które pozwalają Wam na pracę na dużych zespołach. Oczywiście w Inventorze mamy wbudowane narzędzia, które pozwalają no, na wygodną pracę z, z dużymi zespołami. Mamy szybkie ładowanie, czyli e, tryb ekspresowy, mamy e, poziomy szczegółowości, mamy narzędzia do upraszczania modeli, ale czasami zdarza się, że musimy nasz model uzyskać, umieć e, ująć w całości, czyli z wszystkimi komponentami, aż do najdrobniejszego komponentu, który mamy w zespole. I tutaj na z pomocą przychodzi nam narzędzie Navisworks. Żeby wygodnie pracować z tym narzędziem, pokażę Wam pewien proces, który możecie projektować, który możecie wykorzystać. Przede wszystkim zacznijcie od tego, żeby zdefiniować sobie układ odniesienia, układ wspólny, układ współrzędnych. Na przykład w przypadku jakiegoś takiego dużego zakładu to może być na przykład jakiś layout, albo w przypadku maszyny, złożonej maszyny, niech to będzie plan, zarys po prostu maszyny wraz z, z pewnymi sekcjami, które gdzie mają być umieszczone. W tym przypadku zobaczcie, mam jakiś zakład z kilkoma budynkami, które będę chciał w tym momencie wykorzystać. Ten rysunek AutoCADowy oczywiście możecie dzięki technologii D W G Underlay bardzo szybko wczytać na przykład do pliku, yy, pliku części. Więc zobaczcie, importujemy taki plik, mówimy na którą płaszczyznę, wskazujemy, w którym miejscu on będzie zdefiniowany i po chwili zobaczcie, mam taki model już tutaj umieszczony i który mogę wykorzystywać do, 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 do pracy, do zamocowania naszych zespołów w, w naszym modelu. Kolejny krok, no, musimy utworzyć sobie kolejne jakby sekcje, czyli dobrym zadaniem, jakby radą jest podzielenie dużego zespołu na jakieś segmenty sekcji, które będziecie wykorzystywać. I taką segment, zobaczcie, taką sekcję możemy sobie utworzyć. Ja wezmę, zapiszę ją sobie jako sekcję na przykład pierwszą. Musimy mieć wspólny układ odniesienia, układ współrzędnych, więc zobaczcie, wstawię sobie tutaj po prostu do naszego modelu po prostu um, ten nasz plan, który sobie utworzyłem. Ja wcześniej ten plan utworzyłem, więc go nie zapisywałem. Wstawiam go zawsze w środku układu współrzędnych jako nieruchomy i to jest plan odniesienia. Kolejny element, no to możecie w tym momencie podzielone twoje, wasze duże zespoły, które macie, podzielone na sekcje, umieszczać w, na tym layoutie. Więc zrobimy w opcję wstawienia. Chcielibyśmy w tym momencie wstawić um, odpowiedni model. Wybierzmy sobie zespoły. Mam tutaj taki zespół. Możecie od razu podczas wstawiania na przykład wykorzystywać um, element upraszczenia, na przykład mam tu zastąpienie tego dużego zespołu po prostu uproszczoną bryłą, więc łatwiej mi ją w tym momencie, zobaczcie, łatwo jest mi ją tutaj wstawić bezpośrednio na mój model. Wstawimy sobie gdzieś tutaj, w tym miejscu. Kolejny krok, no to przydałoby się w tym momencie zamocować te elementy. Mam na przykład takie narzędzie jak połączenia i zobaczcie, możemy wygodnie wykorzystać, wykorzystać to narzędzie, na przykład zamocując ten punkt wyrazem gdzieś tutaj na końcu, gdzie tu jesteśmy, żeby nam się to nie zagubiło. Gdzieś tutaj w tym miejscu ten punkt powinien być ze sobą wyrównany w tym modelu. Możemy zerknąć sobie, jak ten nasz element wygląda. Oczywiście musimy jeszcze go odpowiednio wyrównać jego mm, układy współrzędnych i zobaczcie, mam w tym momencie odpowiednią orientację wyrównaną. Zespół został umieszczony. No, on w tej chwili jest tylko elementem zastępczym, ale możecie bardzo szybko na przykład wywołać sobie nowy poziom szczegółowości, na przykład yy, główny, tak żeby załadować wszystkie komponenty, które się akurat w tym zespole znajdują. I po chwili zobaczcie, to mam sześć i pół tysiąca komponentów. Te elementy zostaną po prostu załadowane i pełen model hali będziemy mieli dostępny już tutaj, powiedzmy tutaj wraz z wnętrzem, z całą, e, wszystkimi maszynami tego budynku będą tutaj dostępne do pracy. Mhm. Model został utworzony, oczywiście tutaj wczytane zostały też um, wszystkie płaszczyzny konstrukcyjne. Łatwo je wyłączyć, chociażby korzystając z narzędzi widok, gdzie mamy jednym kliknięciem możliwość wyłączenia wszystkich płaszczyzn roboczych i konstrukcji roboczych. Przez nasz element zostaje natychmiast uproszczony, więc mamy model już zrobiony. Zapisujemy zmiany. No i kolejny krok to jest w tym momencie wczytanie tego naszego zespołu do Navisworksa. Możemy zamknąć ten nasz zespół, przejść, skoczymy sobie do Navisworksa i zobaczcie, tutaj macie w narzędziach opcję dołączania, czyli przez append jesteście w stanie z inwentorowe modele tutaj wczytywać. Mamy tutaj link do inwentorowych elementów i zobaczcie, zrobiliśmy tutaj w inwentorze mam modele, na przykład sekcja pierwsza. I zobaczcie, w tym momencie mogę taką sekcję bardzo szybko załadować do mojego zespołu. I po chwili, zobaczcie, zespół został utworzony, znaczy ten zespół wczytany do Navisworksa. Zobaczcie, że mamy trochę poprzekoszony układ współrzędnych źle zdefiniowany. No, trochę inaczej Navisworks działa z układem współrzędnych niż powiedzmy Inventor, gdzie indziej inną oś widzi jako oś Z, ale w takiej sytuacji zobaczcie, macie tutaj opcję File Options, gdzie możecie tak naprawdę zdefiniować sobie orientację i powiedzieć, że tak naprawdę nie oś Y jest do góry, tylko tak naprawdę oś Z jest osią górną. W tym momencie już widzimy, że układ top jest zdefiniowany do góry, więc mamy element tutaj zdefiniowa- elementy zdefiniowane. Gdyby ktoś chciał, nie wiem, w jakiś sposób ukryć tą zewnętrzną część budynku, zobaczcie, mamy pełen zespół tutaj wczytany, dość złożony i bardzo szybko i sprawnie, zobaczcie, możemy go sobie przeglądać bez żadnych obciążeń. Navisworks pozwala Wam w tym momencie te modele zastępuje taką lekką reprezentacją, którą, którą możemy wykorzystywać, w, która dzięki temu mniej obciąża komputer. Zobaczcie, w Inventorze ja w podobny sposób utworzyłem na przykład kolejne sekcje. Jeżeli na przykład weźmiemy sobie chociażby, nie wiem, tu sekcję trzecią zaczytamy. I znowuż w podobny sposób poprzez podłączenie pliku plan byłem w stanie na przykład znaleźć, umieścić na przykład taki oto silos tutaj, który mam znowuż jako zespół z, ilość, z jakąś dużą ilością komponentów. No i mogę w tym momencie mieć kolejną sekcję, wspólny plan. Dzięki temu znowuż zapisujemy zmiany i możemy dołączać te nasze komponenty bezpośrednio do, do, do Navisworksa. Czyli na przykład teraz możemy spróbować dołączyć kolejne elementy. Załóżmy sekcję drugą dołączymy i sekcję trzecią, żebyśmy zobaczyli, jak ten, jak ten cały nasz zespół coraz bardziej się rozbudowuje. I po chwili roz, możecie w szybki sposób poumieszczać swoje komponenty składowe, segmenty, czy powiedzmy sekcje waszego dużego zespołu w jedną całość. No i w tym momencie zobaczcie, mamy już jeszcze większą tutaj konstrukcję umieszczoną, jeszcze bardziej złożoną, składającą się z jeszcze większej ilości różnego typu elementów, które tutaj przez program są wyświetlane. Więc aż możemy wejść tutaj już w, w drobne szczegóły tego całego zespołu. No i w ten sposób tworzy się no, podgląd całego modelu, który tutaj macie. Cały czas w jednym środowisku, tak zobaczcie, cały czas płynnie, bez żadnego problemu możemy pracować na tak dużych zespołach. Kolejny krok, możecie też tak naprawdę powiedzieć, no dobrze, ale jeżeli nasz zespół nie składa się jak zakład w tej chwili z różnych sekcji, które są od siebie oddalone, tylko nasze fragmenty sekcji modelu znajdują się jeden w drugi, jak to możemy poradzić sobie? To już musielibyśmy na przykład kolejny element umieścić, ale już wewnątrz tutaj tego budynku jako element wyposażenia. No, możemy znowu zrobić to samo, czyli wracamy do Inventora, tworzymy nowy zespół, zapisujemy go jako sekcję w tym momencie czwartą i tutaj też podłączamy znowuż plik um, części, który mamy, czyli ten plan nasz.
Tak samo robimy dokładnie te same elementy, mamy odniesienie i wiemy, że gdzieś tutaj w tym budynku na, jak na piętrze znajduje się nasza jakaś kolejna maszyna, to kolejne wyposażenie, powiedzmy, tego całego zespołu. Więc możemy znowu wstawić kolejny element. Tym razem spróbujemy sobie zdefiniować zespoł. Wybierzmy sobie, o, mam na przykład taką platformę miksera, którą będę chciał w tym momencie tutaj wstawić do mojego zespołu. Obróćmy może ten nasz układ o, w osi X, żeby odpowiednio spozycjonować. Załóżmy, że mniej więcej w taki sposób. Gdzieś na razie tutaj zatrzymam ten element, no i spróbujemy go w tym momencie w jakiś sposób zamocować do naszej geometrii. Jak możemy to zrobić? No możemy w tym momencie znowu korzystamy z funkcji joint, narzędzia joint. Narzędzie jest bardzo wygodne, elastyczne i wygodne i, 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 i proste w użyciu. Zobaczcie, chcielibyśmy w tym momencie zamocować nasz element, ale wiemy, że on ma się znajdować na jakimś odpowiedniej wysokości, więc zanim wskażę punkt, to wybieram opcję, że chciałem w tym momencie stworzyć sobie odsunięcie punktu początkowego. I zaznaczam punkt początkowy gdzieś w tym miejscu. No i w tą stronę chciałbym, żeby nastąpiło odsunięcie o sześć tysięcy sto pięćdziesiąt milimetrów, czyli sześć metrów piętnaście centymetrów. Powiem, na takiej wysokości znajduje się pierwszy poziom w tym moim, tej części zakładu, którą będę chciał, którą chcę wykorzystać. Robię continue, zaznaczamy kolejny punkt. Też wybieramy sobie na przykład opcję odsunięcie od początku. Zaznaczam punkt, który będę chciał odsunąć i wiem, że w tą stronę na przykład będę chciał, żeby zostało to odsunięte o tysiąc na przykład osiemset milimetrów. Ale w tym momencie wolałbym, żeby to było minus tysiąc osiemset. tysiąc osiemset, a co? W złą stronę. Chciałbym, żeby to było minus. Ok, spróbujmy jeszcze raz. Zwykle jakiś chochlik. Program upiera się, że woli minus tysiąc osiemset w tą stronę odsuniemy. No i mam w tym momencie elementy już zdefiniowane. No i kolejny krok to w tym momencie zatwierdzamy. No i dwa elementy zostają, elementy są, w tym momencie zostają wyrównane. Zmienimy tylko jeszcze kierunek wyrównania, bo chcielibyśmy, żeby ten element był ustawiony w tą stronę. No i musimy zdefiniować jeszcze oczywiście orientację, czyli powiedzieć, że oczywiście e, krawędź taka powinna być mniej więcej wyrównana z tą krawędzią. No i w tym momencie element, zobaczcie, już jest zamocowany gdzieś w przestrzeni. Oczywiście jeszcze brakuje nam ostatniego odsunięcia, ale znowu cały czas jesteśmy w jednej operacji jednego połączenia, to możemy zdefiniować. Zdefiniujmy je na przykład na odsunięcie na siedem tysięcy milimetrów.
No i w tym momencie mamy element umieszczony w przestrzeni w odpowiednim miejscu. Czyli w ten sposób możemy zdefiniować naszą geometrię jako kolejny fragment modelu. Zapiszmy w tym momencie zmiany. No i zaraz wrócę z powrotem do Navisworksa i wybierzemy opcję wstawienia, dołączenia kolejnej geometrii, czyli w sekcji czwartej. To bez problemu, zobaczcie, dzięki temu, że mamy wspólny układ współrzędnych, elementy powiedzmy wskakują na swoje miejsce, tu nic więcej nie trzeba robić, one są automatycznie tutaj zamocowane i możemy w wygodny sposób te elementy mocować i sprawdzać dalej na przykład, czy gdzieś nie będą występowały jakieś kolizje, a wszystko to, zobaczcie, w jednym środowisku, które no, nie ma problemu z pracą na dużych zespołach, płynnie wszystko działa. No i możecie wykorzystywać to narzędzie między innymi też na przykład do wykrywania kolizji, sprawdzania, czy gdzieś nie występują kolizje, co w dużym inwentorze mogłoby zająć więcej czasu. Tu w tym przypadku kolizji akurat znacznie szybciej się kolizję wyszukuje w całym układzie z wszystkimi komponentami, które występują. Mam nadzieję, że udało mi się Wam przekonać Was do narzędzia Navisworks, bo niejednokrotnie spotkałem się już z użytkownikami, którzy z jakichś tam powód mówili, że szuk- z jakichś różnych powodów mówili, że szukają narzędzia, które pozwoliłoby budować czy otwierać duże zespoły w, jednym, w jednej całości, a gdy wspominałem, że mają Navisworksa w, w pakiecie Product Design Suite, to otwierali duże oczy i powiedzieli, że nie wiedzą, jak go używać, więc dlatego postanowiłem, żeby pokazać Wam Navisworksa, jak możecie go wykorzystać do budowania dużych zespołów, po prostu poskładania wszystkich elementów bez, bezproblemowo w jednym wspólnym środowisku. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.